Umówiliśmy się również, że naszych widzów i słuchaczy będziesz chciał przestrzec przed tym, aby nie weszli na przysłowiową minę, jeżeli chodzi o dotacje, ponieważ w internecie ogłaszają się bardzo różne osoby, które mają często różny poziom doświadczenia, intencji, a czasami też oferując różnego rodzaju dotacje, nie piszą całej prawdy. Więc przed czym chciałbyś przestrzec?
Chciałbym przestrzec widzów przed akwizytorami dotacji, tak? Czyli takimi osobami, które obudziły się wczoraj, e, wysłały jakieś C V do firmy jednej czy drugiej, ta firma im zaufała, zatrudniła ich, żeby naganiali klientów na projekty dotacyjne. Ten kredyt ekologiczny, o którym wspominałem, tak? W październiku rusza kolejny nabór. Na razie wiemy, kiedy on ruszy. Wiemy mniej więcej, ile środków Bank Gospodarstwa Krajowego, który będzie dysponentem środków, chce na to przeznaczyć, ale nie wiemy nic poza tym. Nie wiemy, jaka będzie minimalna kwota wejścia, na co dokładnie będzie można to przeznaczyć i jaki będzie finalny procent dofinansowania. Możemy prognozować to na bazie minionych trzech naborów, tylko że każdy z tych trzech naborów też różnił się trochę między sobą. Chociażby tym, że w ostatnim naborze minimalna kwota inwestycji, którą mogłeś realizować z tego kredytu, wynosiła dwa miliony złotych, a we wcześniejszym nie było takiego progu. I co się dzieje? Nawet chwilę przed tym wywiadem, kiedy piliśmy sobie tutaj niedaleko kawkę, ja pokazywałem ci taka grupa na Facebooku, dotacje dwa tysiące dwadzieścia jeden dwa tysiące dwadzieścia siedem. No i tutaj nie będę nikomu robił e, kryptoreklamy ani szkodził wizerunkowi, bo wydaje mi się, że, że sam sobie już wystarczająco szkodzi. Dosłownie czterdzieści osiem minut przed tym, jak ci pokazałem ten post, jeden z właśnie takich akwizytorów dotacji wstawił tam post, zachęcając potencjalnych klientów, przedsiębiorców do składania u nich wniosków, do zgłaszania się na listę. Dotacja, oczywiście nie napisał, że to jest kredyt ekologiczny, no ale z opisu jasno wynika, jestem w stanie udowodnić, że dokładnie o tym projekcie mówi. I pisze tam tak, dotacja osiemdziesiąt procent. Drodzy widzowie, kredyt ekologiczny we wszystkich trzech swoich minionych edycjach. Maksymalny próg dofinansowania, jaki oferował, to było siedemdziesiąt procent. Skąd wziął osiemdziesiąt procent?